Witajcie w dzisiejszym odcinku. Mamy tutaj Marka, który przywiózł do nas nastrojenie E36 i to nie byle jakie, bo mamy to w cabrio. W tym momencie walczymy, ponieważ na początku walczyliśmy ze Speeduino, tu mamy Speeduino, już jest ogarnięte, a teraz walczymy z czymś takim, że mamy nieszczelność i jest to bardzo dziwne, bo wykluczyliśmy już właściwie wszystko, a nieszczelność dalej jest, czyli krokowiec i tak dalej. Teraz zatykamy w ogóle dolot i sprawdzamy, czy nadal tak będzie.
No.
No, jeszcze gdzieś indziej musi być.
Zasysa tutaj łapę, ale...
No to tak, będzie zasysało, ale to w takim razie jest gdzieś...
No nie, ale tutaj było szczelnie, krokowca wykluczyliśmy całkiem.
No to teraz jest też wykluczony, bo krokowiec tutaj wchodzi.
Aha.
No, jest tu.
Czyli tutaj mamy wszystko... Tu jest uszczelka? Czy jest bez?
Nie. Co?
Jest tu uszczelka?
Jest gumowa, taki o-ring.
Aha. A no tak.
O-ring jest.
Magia.
Kurde, nie wiem, czy odkręcić przepustnicę teraz?
Magia.
Czy to będzie tutaj, na głowicy?
Może na tej uszczelce kartonowej.
Ale to co by miało? Czemu by coś nie miało być?
Mamy przyczynę, jednak przy spawaniu zrobił się banan. No i mamy tutaj tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć śrubek, które nie były w stanie tego naprostować. Działa.
Działa.
Jest progres. Jesteśmy na hamowni i korzystając z tego, że jeszcze jest cicho, auto już mamy zapięte. Tutaj jest złapane bardzo mocnym łańcuchem, także nie odleci nam z rolki.
Oby.
No i co, może kilka słów o tym aucie, o tym pojeździe. Do czego to służy, ile jeździ, od kiedy masz? No bo E36 w cabrio no nie było u nas.
W cabrio. Tak. Stare auto, 94 rok. Od 6 lat jestem właścicielem tego samochodu. Przyjechało z Niemiec. Delikatnie uszkodzone. Delikatnie. <laughs> I od tamtego czasu jeździło u mnie, ale zabrakło mocy. Jestem tu u zgrywusów, bo zabrakło mocy.
Tutaj pod maską, no to robiłeś to wszystko na wzór filmiku, który zobaczyłeś u nas, tak?
Tak, dokładnie. To, co wyście zrobili na YouTubie, to dokładnie na tyle, na ile umiałem, to odwzorowałem to wszystko tutaj na własnym samochodzie.
No z takich rzeczy, które są ważne przy budowie turbo, no to ten silnik seryjnie miał podwójne sprężyny, nie?
Tak, dokładnie.
Także mamy tutaj podwójną sprężynę. Mamy podwójną sprężynę i jeszcze wysłałem Ci podkładki pod sprężyny o grubości aż 3.
Na zdrowie. Tak. 3 mm.
Także tutaj jeśli chodzi o O, twardość to jest zrobione tak mocno.
No jest. Jest, dokładnie.
Teoretycznie można by było spróbować podkładki 2 mm, ale po prostu w tamtym momencie nie miałem takich, bo ja je zrobiłem właśnie pod pojedynczą sprężynę.
A, to
Ale też mieliśmy w swoim aucie. Ale po prostu chodziło mi o to, że my to bardziej robiąc 3 mm, to bardziej myślałem o pojedynczej sprężynie niż podwójnej.
są... O, pojedynczej. To tu jest podkładka ta wasza, 3 mm, seryjna i to wszystko złożone. Seryjna dosłownie to jest taka cieniutka, nie wiem, ile ona tam ma, ale działa.
Działa to. Sprawdziliśmy 1,5 bara, nie ma problemów z tym, żeby, jak my to nazywamy, pływanie zaworów. Tak to określamy to zjawisko, które występuje, czyli po prostu uchyla nam zawór i silnik się nie napełnia. No i jest kaszanka. Turbo również skopiowane, jest to Chińczyk K04 022, czyli sprężarka z 1.8 Turbo Volkswagen.
Tak. 0,22.
Robi, no zobaczymy, ile zrobił, u nas zrobiła 224 konie, ale my mieliśmy problem z tym, że u nas została pojedyncza sprężyna, mieliśmy taki ciasny kolektor z trójników, no i to powodowało, że no dalej ta góra była słaba. No dobra, także szybki opis.
Bardzo szybko.
Bierzemy się za strojenie. Możecie napisać teraz w komentarzu, ile obstawiacie mocy. Zakres powiedziałbym, że to będzie między 215 a 230. Ja tak obstawiam w tym zakresie.
Ja obstawiam, że jak będzie 200, to i tak będzie dobrze.
A jeszcze temat sprzęgła, bo nie pytałem chyba.
240 mm Z39 z 2.8.
I jest dwumas, tak?
Tak jest, dokładnie.
Jeśli chodzi o sprzęgło, to akurat teraz Sławek składa nasz silnik 1.8. Mieliśmy wcześniej też taki zestaw 240 z dwumasem i Sławek wkłada jednomas, podlżony ma 5,5 kg. Robimy to po to, bo te silniki, one są takie zmulone trochę.
Mhm.
Nie chcą się tak wkręcać na obroty, także zobaczymy, jaka będzie różnica.
No tak, to zawsze troszeczkę lżej.
Powiem Wam, że mamy delikatnego stresika, bo Marek do nas przyjechał o godzinie po 10 było.
90 stopni? 90. Elegancko.
Teraz mamy
Na razie 87, jeśli będzie zbijał, no to ustawię ci
16:30.
Dobra.
Dopiero rozpoczynamy strojenie. Jest piątek, a no i chcę dziś wracać do domu. Także jest ciasno. Musieliśmy kilka rzeczy poprawić, czyli typowa, wiecie, to były takie bolączki wieku dziecięcego. Wszystko już teraz działa. Nawet mieliśmy jednego fuck-upa w Speeduino, ale to była taka pierdoła, ale przez którą trochę to się opóźniło wszystko, także no jest skromnie czasowo. A ty mieszkasz od nas ile drogi?
270 km.
270 km, czyli jechałeś do nas 4 godziny?
3 godziny 20.
3:20. No jakby nie było, to nie jest tak jak rzut beretem, nie?
Nie jest zły beret.
Także będziemy robić wszystko, by dziś Oddać to auto, żebyś mógł zabrać lawetą z powrotem do domu.
Dokładnie.
<clears throat> No jak widać, nie nagrałem nawet jednego wybiegu. Był taki wybieg. No okazało się, że ten Westgate tutaj, nie widać w sumie nic, on jest za mało jednak rozwiercony. Był rozwiercany, no ale jednak jest za mało. To jest generalnie taki fuck up. Wiem, że to turbo kosztuje 700 zł, ale no po 4 latach sprzedaży mogliby to kurwa poprawić, nie?
Nie.
Otwórz. Kurde, nie widać. O, tak to ma wyglądać. Tutaj jest połowę materiału do zebrania. Czyli jak macie pierwszą średnicę, to macie ją powiększyć dwukrotnie. Siedzi z powrotem. Chwila prawdy. Skromnie czasowo, bo dopiero tak naprawdę teraz przystępujemy do strojenia. 19:40. Skromnie trochę. Max to jest 22, czyli godzina, no, godzina, jak to się mówi? Cisza nocna. Akurat ktoś piąteczek, ktoś na ogrodzie grilla pali, no to będzie słuchał, nie? Pierwszy run, 214. 260 newta.
Ile?
214.
214, zajebiście.
W pierwszym runie. <laughs> Wiesz co, jest 214, ale mało newta, czyli jeszcze niskie doładowanie dołem. Myślę, że 0,7, nie wiem ile, on tam wie, ale coś obstawiam, że tak było teraz. Przeładowuję.
Tak?
Przeładowuję.
I co, nic to nie dało?
Dało, dało. Znowu przeładowuję.
A.
Źle zaworek ustawił. Dobra, więcej nie można, bo mówiłem, że będzie między 215 a 230. Mamy 228, 330 newta. To 1,1 bara po całości?
Tak.
Zajebiście.
No to górą jeszcze dołożyć na 1,2 bara rosnące to...
Górą jeszcze zapłonu mogę dołożyć.
Ale ten silnik, patrz.
Ale tu przy wchodzeniu muszę zdjąć jeszcze.
Porównywałem już do naszego, co robiliśmy 1.9, to tutaj góra jest całkiem lepsza.
No chuj, to Wipaszek to robi górę, ja jestem w szoku. Czekaj, ja gdzieś miałem tu wykres.
No tutaj było... Wiatrak.
Wentylator się włączył.
Tak.
To jest porównanie do naszego M4.
No tutaj wiesz, to pojemność, 100 pojemności więcej jednak.
Delikatnie szybciej stało turbo. To jest nasze M43B19 porównanie, ale góra, spójrzcie. U nas była pojedyncza sprężyna, tu jest podwójna sprężyna i podkładka. I jak góra lepiej się napełnia. Widać, że ono chce. A co do piszczenia, no to niestety, ale ten kolektor ssący, on był krzywy. Ja to nie mam takich narzędzi, żeby zrobić dobre planowanie i po prostu na taśmówce przelizałem go trochę. To nie jest takie idealne. Poprawiło się znacznie, no ale jak widać dostało boostu, no i teraz jest minimalna nieszczelność. Słychać, jak się zmienia, kiedy ruszam kolektorem. A my już z powrotem pod warsztatem. Godzina 21:30. Skończyliśmy, nic nie nagrałem tej końcówki, bo byłem odebrać pizzę, która miała być gotowa godzinę szybciej. No i oczekiwałem na nią godzinę, także cóż. Generalnie działa wszystko. Udało się. Także zmieściliśmy się w tym czasie, że normalnie możesz gdzieś wyjechać i musisz nocować. Także w sumie jesteś chyba zadowolony, nie?
Ja tak. Super.
I w sumie to wklejam wam tutaj wykres. Ile tam wyszło?
233 i 320 albo 26.
Jakie doładowanie?
1, 1.
Po całości, tak?
Mhm.
Można byłoby więcej?
No można by było, ale nie chciałem.
Ale właściciel się bał.
No w sumie to osiągnięte to, co chciałeś.
No, ja liczyłem na 200 i byłbym zadowolony, a jest 230, to hura.
232, tak?
2, 3.
3, no.
233.
233 konie, no to w sumie, jak już mówiłem, do 3 litrówki bez problemu stajesz i właściwie jeśli jest seria 3 litrówka, to jesteś pewien, że ją robisz jak chcesz, bo żadna, nie ma 3 litrówki, która przynajmniej by generowała tą seryjną moc. To jest naprawdę, takiego auta to można szukać ze świeczką. Mieliśmy jedną taką sztukę, ale to naprawdę auto przyjechało ze Szwecji, Szwajcarii. No i naprawdę to widać, że ono było takie, znaczy nie miało serii, ale prawie, bo Newta miało serię 300 Newta i 224 konie.
I nie miało serii. 305.
305 Newta.
O, 305 serii.
<clears throat> A 305 jest serii, tak? Także to była jedyna sztuka, a tak normalnie to tak często, gęsto wychodzą po 210 koni, 200. Więc taką 3-litrówkę możecie robić, nawet zrobisz taką, co gdzieś tam jest porobiona, ale nie do końca dobrze dostrojona i taką też możesz zrobić. Tutaj macie nałożone dwa wykresy. Pierwszy to jest z tego auta, czyli M43B18, a drugi to jest M43B19 z naszej E46 i jak widać jest znacząca różnica właśnie górą, o której wspominaliśmy o tym wcześniej. No w tamtym przypadku po prostu wina leżała po stronie pojedynczej sprężyny zaworowej.
No i jak widać, tutaj kolektor wydechowy jest identyczny, natomiast jest podwójna sprężyna zaworowa i jak widać ten silnik, no tą górę chce dalej robić.
I ssący też jest identyczny.
No, ssący jest identyczny, turbo jest identyczne, więc w sumie różnica jest tak naprawdę po stronie pojemności. 0,1 litra mniej u mnie było, tutaj jest. I no i że jest tutaj podwójna sprężyna, także ja tam robiłem takie teorie, że należałoby zmienić kolektor wydechowy i to znaczy to by się poprawiło na pewno, ale nie byłem pewien właśnie, czy się poprawi, jakbyśmy dołożyli podwójną sprężynę. A teraz już wiem. Tak więc jeśli chcecie robić coś w takim silniku, macie ciasny kolektor wydechowy, czyli z trójników najprostszy, no to podwójna sprężyna, no i podkładki 3 mm. I z takim zestawem robicie 230 koni przy użyciu tej sprężarki. Myślę, że takim 340 N, czy tam 330, no to takim autem już, uwierzcie, można sobie bokiem polatać. Dzięki za oglądanie. Do następnego odcineczka. Cześć.
Siemka.